Po czym poznać dobre kwasy omega-3? Musimy zwrócić uwagę na kilka specyficznych wartości. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest współczynnik TOTOX. Jest to stopień utlenienia kwasów, mówi nam o tym, czy dany olej rybi, z którego został wyprodukowany dany suplement, jest dobrej jakości i nie jest zjełczały, utleniony i już nie warty swojej ceny. Drugą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, z jakiej ryby został pozyskany dany kwas. I interesują nas ryby mniejsze, takie, które nie będą tak mocno zanieczyszczone. Dodatkowo ważne jest dla nas to, żeby ten kwas był w formie trójglicerydów, a nie estrów. I wszystkie te rzeczy, o których powiedziałam, w dobrym tego słowa znaczeniu ma na liście właśnie omega-3 z Biowen, ponieważ mamy tutaj bardzo niski totoks, w tej chwili dużo poniżej 10. Mamy tutaj fantastyczną zawartość właśnie trójglicerydów, a nie estrów. Mamy pozyskanie z sardeli peruwiańskiej, która nie jest dużą rybą, która może gromadzić i kumulować zanieczyszczenia, ale Biowen mimo to nawet wtedy mówi sprawdzam i bada swoją omegę nie tylko pod kątem dotoksu, ale również pod kątem zawartości metali ciężkich i to badanie w dalszym ciągu daje nam informację, że jest to bardzo dobry jakościowo produkt. A jeśli chcecie go zamówić, to zapraszam Was serdecznie do naszego sklepu internetowego.